Moja Ewangelia, ojciec Andrzej Batorski. Proponuję tekst Ewangelii Świętego Łukasza, siedemnasty rozdział, wersety pięć dziesięć. Ten tekst będzie nam towarzyszył w najbliższą niedzielę. Zobaczymy, już widzimy ten tekst, a więc przeczytam go i krótki komentarz, abyśmy mogli przygotować naszą osobistą modlitwę i uczestnictwo w niedzielnej Ewangelii. Jak wiecie, ten program Moja Ewangelia troszkę ma sprowokować, otworzyć nowe możliwości interpretacji tekstu, wyjść z tych troszkę naszych schematów poprawności czytania i modlenia się Słowem Bożym. Ewangelia Świętego Łukasza, rozdział siedemnasty, wersety pięć dziesięć. Już liczę, że mamy otworzone nasze Biblię. Apostołowie prosili Pana, wzmocnij naszą wiarę. A Pan powiedział, gdybyście mieli wiarę jak ziarno gorczycy i powiedzieliście by temu krzewowi morwy, wyrwij się i przenieś do morza, to by się was posłuchał. Kto z was, któż z was, mając sługę, który orze lub pasie, powie do niego, gdy ten przyjdzie z pola, chodź zaraz i zasiądź do stołu? Czy nie powie mu raczej, przygotuj mi posiłek, przepasz się i usługuj mi, aż się napiję, aż się najem i napiję, ty będziesz jadł i pił potem. Czy dziękuję słudze za to, że wykonał polecenie? Tak i wy, gdy wykonacie wszystko, co wam polecono, mówcie: jesteśmy nieużytecznymi sługami, wykonaliśmy to, co było naszą powinnością. Ewangelia Świętego Łukasza, rozdział siedemnasty, wersety pięć dziesięć. Jak już mamy otwarte Biblię, to spójrzmy na kontekst tego tekstu. Jesteśmy w siedemnastym rozdziale, ale siedemnasty rozdział, przypominam, że od dziewiątego wersetu pięćdziesiątego pierwszego, od dziewiątego rozdziału pięćdziesiątego piątego wersetu Jezus zmierza do Jerozolimy. I zaraz potem w jedenastym wersecie naszego rozdziału siedemnastego jest dalej mowa w drodze do Jeruzalem. A więc jest to perspektywa wypełniania woli Ojca, jakiejś głębokiej relacji po to, by zaprosić wszystkich ludzi do przyjęcia łaski nowego życia, zbawienia, nowej wspólnoty.
Na początku rozdziału siedemnastego jest mowa o zgorszeniu, wersety jeden dwa, przebaczeniu, wersety trzy cztery, nasze wersety pięć dziesięć, które troszkę wydają się podzielone na dwie części, ale nie do końca. I jedenasty znowu jest mowa o tym, że Jezus idzie do Jeruzalem. Prośba uczniów, prośba apostołów, wzmocnij naszą wiarę. Tak jest w naszym tekście, ja używam, jak wiecie, tekstu Biblii Paulińskiej. Dodaj nam wiary, Fundacja Biblos tak tłumaczy. Pomnóż nam wiary, Biblia Tysiąclecia, którą wysłuchamy w niedzielnej liturgii. Wzmocnij, dodaj, przymnóż. Ten czasownik to określa właśnie. Dodać czegoś do czegoś, umocnić. Wiara. Tak jest przetłumaczone to słowo greckie pistis. Ale bardziej niż wiara, bo wiara to nie chodzi o wiarę w dogmaty, prawdy objawione, ale o nową relację we wspólnocie, w nową relację do Boga Ojca. A więc byśmy lepiej przetłumaczyli to słowo pistis jako zaufanie, jako ufność. Jezus mówi, gdybyście mieli wiarę, znowu Biblia Paulińska, ten tekst, który widzimy. Biblia biskupa Romaniuka, jeśli mieć będziecie wiarę, przetłumaczył tak. Ale co ciekawe, w tekście oryginalnym mamy czas teraźniejszy. Jeżeli macie wiarę. Jeżeli macie wiarę. A więc ciekawsze jest to tłumaczenie bezpośrednie, troszkę może zaskakujące, bo to nie jest jakiś tryb bardzo warunkowy, ale Jezus dopatruje się tej wiary u uczniów. Jeżeli macie wiarę. Pamiętajmy, że wiara, ufność, moc wiary nie zależy od człowieka, ale od tego, który obdarza wiarą. Pamiętamy, jak się kończy szesnasty rozdział Łukasza, przypowieść o bogaczu i Łazarzu. Nie możecie ufać Bogu i ufać mamonie. A w Ewangelii Łukasza jeden trzydzieści siedem w scenie zwiastowania, tam jest omawiana kwestia Elżbiety. Dla Boga bowiem nie ma nic niemożliwego. Nie dla Elżbiety, która wierzy, nie ma nic niemożliwego, ale dla Boga nie ma nic niemożliwego. A gdy jest mowa w osiemnastym rozdziale, werset dwadzieścia siedem o bogaczu, który chce wejść do Królestwa Bożego, dla ludzi to niemożliwe, ale dla Boga wszystko jest możliwe. A więc zobaczmy, my mówimy o wierze, a tak naprawdę to jest dar i wszystko zależy od Pana Boga, nie od nas.
Przykład morwy. Jezus mówi, że jakby mieli wiarę jak ziarnko gorczycy, zaraz do tego wrócimy, powiedzielibyście morwie, sykomorze, wykorzenić się ma z ziemi i zasadzić w morzu. Dziwny przykład. Przykład ufności i mam robić rzeczy troszkę głupie. No jaki jest sens przesadzać morwę do morza? W dodatku morwa, która żyła do sześciuset lat, ma rozłożysty, głęboki system korzenny. Jest bardzo trudno ją przesadzać i tak naprawdę nie znosi przesadzania. Ale chyba w tym przykładzie Jezusa chodzi o coś więcej. Wiara to nie i zaufanie, to nie robienie rzeczy dziwacznych, ale to porównanie, które pokazuje, jak silna może być wiara przyjęta przez człowieka ze strony Boga. Małe ziarenko gorczycy, zobaczcie, że tam jest takie słowo greckie napisane w nawiasie. Kokos, ziarenko, ziarno. Nam się kojarzy kokos z czymś dużym, no ale oryginalnie w Grece kokos to jest ziarno. Ziarno gorczycy, a z drugiej strony wielka morwa przesadzona. Nie o to chodzi, byśmy ważyli naszą wiarę, czy ono jest malutkie jak kokos gorczycy i mamy próbować przesadzać morwy, ale chodzi o pewną dynamikę. Wystarczy przyjąć malutki dar wiary od Ojca, by On mógł robić w naszym życiu, dokonywać w naszym życiu rzeczy niemożliwych. Mała wiara, a wielkie dzieła. Dokonuje się coś niesamowitego. Morwa staje się posłuszna. To troszkę jak historia z ojców pustyni, którzy swoich uczniów zapraszali, by wbili suchy kołek drewna w ziemi i podlewali, aż wypuści pędy. I po latach takiego ćwiczenia duchowego okazało się, że te pędy zostały wypuszczone. Sługa. Dalej patrzymy na nasz tekst. Zmiana tematu. Sługa najpierw ma pracę zlecone, a potem ma prace domowe. Gotuje, służenie do stołu, nalewanie, sprzątanie. Pan dla sługi jest najważniejszy. Wszystko jest Panu podporządkowane. Ale zobaczmy, że te słowa Jezus wypowiada do uczniów, do apostołów. Jest mowa o słudze, który orze i pasie, sieje słowo, troszczy się o trzodę, o siostry i braci. A więc jest w tej przypowieści o słudze i Panu opis dynamiki życia wspólnoty Kościoła.
A co więcej, pamiętamy, że to Pan staje się sługą. Trzeba mieć wielkie zaufanie do Ojca, by te relacje przeżyć na nowo. Pamiętamy ten tekst Łukasz dwadzieścia dwa, dwadzieścia pięć i następne, gdy jest spór o posłuszeństwo, o pierwszeństwo podczas ostatniej wieczerzy. Królowie narodów panują nad nimi, a ich władcy są nazwani dobroczyńcami. U was tak być nie może. Ale największy z was niech będzie jak najmniejszy, a przełożony jak ten, który usługuje. Któż bowiem jest ważniejszy, ten, który siedzi za stołem, czy ten, kto służy? Czyż nie ten, kto siedzi za stołem? Ja jednak jestem wśród was jako ten, który służy. Dlaczego nie dziękowano sługom za wykonaną pracę? Bo sługa jego praca należała do Pana. Ale zobaczmy, że ufność, to co my nazywamy w skrócie właśnie wiarą, zmienia, czy może zmienić relacje społeczne i wspólnotowe. Tak jak sługa należy do swego Pana, tak uczeń, apostoł należy do zmartwychwstałego Pana. I wreszcie to ostatnie określenie. Mówcie, jesteśmy sługami nieużytecznymi. Jak rozumieć to zdanie? Inni tłumaczą niepotrzebnymi, bez pożytku. Jesteśmy tylko sługami. Ale może lepiej przetłumaczyć słudzy nieużyteczni, którzy nie zarabiają na tym, że idą w pole i orzą i że paszą. Święty Paweł w pierwszym liście do Koryntian dziewięć i szesnasty i następny werset. Głoszę bowiem Ewangelię nie dla własnej chluby, ale z nałożonego na mnie obowiązku. Biada mi, gdybym nie głosił Ewangelii. Gdybym głosił ją z własnej woli, miałbym prawo do zapłaty. Jeżeli jednak nie głoszę jej z własnej woli, to wypełniam tylko obowiązek. Jaka jest więc moja zapłata? Taka, że głosząc Ewangelię bez zapłaty, nie korzystam z prawa, jakie mi daje jej głoszenie. Będąc wolny od wszystkich, stałem się niewolnikiem wszystkich, aby pozyskać jak najliczniejszych. Święty Paweł, pierwszy list do Koryntian. Łukasz siedemnaście, pięć, dziesięć. Zobaczmy, jak ważne słowa. Wcześniej mieliśmy przypowieści, dynamiczne opisy. Tu jest nauczanie Jezusa do wspólnoty, które musimy przyjąć z otwartym sercem i pytać się, jak moja ufność wobec Boga, który obdarza mnie darem swojej obecności, może zmienić moje relacje we wspólnocie, w rodzinie, w społeczeństwie. Jak mogę rzeczywiście być sługą czyli Panem mojego życia, ale sługą, który troszczy się o innych. Moja Ewangelia, ojciec Andrzej Batorski. Błogosławionej niedzieli, dobrej modlitwy. Niech Pan Bóg nam błogosławi. Amen.